Cześć, dzień dobry. Mamy dzisiaj dzień czwartek, 28 listopada. Godzina przed 11, tuż przed 11. Ja przed chwileczką załadowałem, znaczy przed chwilą, od rana ładowałem się żywicą, więc jadę poniekąd z ADR-em. Tam dosyć taka specyficzna rzecz jest przy tych załadunkach żywicy, że najpierw trzeba cysternę umyć, ale to nie jest zwykłe mycie, ponieważ myje się styrenem. Styren to jest taki bardzo mocny rozpuszczalnik, dosyć trujący. To jest jak gdyby wszystko najgorsze w tym wszystkim, to właśnie ten cały styren, który myje cysternę. Znaczy, sama procedura mycia no nie jest żadna skomplikowana teraz na tej myjni, ponieważ kiedyś tam troszeczkę inaczej to wyglądało, że się taką lancą karczerową wkładało i się myło praktycznie ręcznie. Styren też rozpuszcza żywicę, opary styrenu rozpuszczają żywicę, dlatego te opary są takie no niebezpieczne. No. Teraz u klienta to wygląda w ten sposób, że się podłącza rurę do wylewki, ustawia się cysternę tak, żeby spad był i od góry na szczęście już nie trzeba ręcznie ani lancy żadnej wprowadzać, a jeszcze kiedyś w ogóle było w innym miejscu, że tam na kolanach trzeba było chodzić, bo nie było jak stanąć. Ja na szczęście nie pamiętam tych czasów. A teraz jest taka automatyczna myjnia, że po prostu głowicę się wprowadza i głowica ten styren rozprowadza po cysternie. Odpływem to jest zabierane i wtedy się podjeżdża już na miejsce załadunkowe, tak? Tak samo dosyć ważna rzecz jest, że dwa wiaderka styrenu zawsze się zabiera ze sobą na załadunku, znaczy na tej myjni, tak żeby po rozładunku towaru wlać te dwa wiadra styrenu do beczki, zamknąć szczelnie i to powoduje to, że właśnie jak następna osoba przyjedzie już na załadunek i ma myć, to ta żywica w środku nie jest zastygnięta, tylko płynna, no bo ten opary styrenu rozpuszczają tą żywicę i właśnie można ją z powrotem wyciągnąć. No, więc ja rano to zrobiłem. Pierwszy raz sam to robiłem, dlatego tak troszeczkę może więcej o tym opowiadam, bo zawsze było tak, że ktoś był i mi pokazywał, a teraz musiałem sam to zrobić, więc trochę wcześniej przyjechałem, ale wszystko się udało. Operator załadunkowy, jak zerknął, powiedział, że nie ma zastrzeżeń, więc odpowiednią ilość czasu to myłem, płukałem.
Przekroczyłem granicę, właśnie mi SMS-y przychodzą, że już jestem w Szwecji. Ja stamtąd pojechałem na granicę. Tym razem granicę przeleciałem, znaczy wjechałem od razu, ustawiłem się w rajki. 20 minut na granicy spędziłem. W samej agencji celnej to tam chwila, moment. Kilka osób przede mną było w urzędzie celnym, żeby te papiery potwierdzić i to zrobić. Jak widać, dzisiaj jest zupełnie inna pogoda niż przez ostatnie dni, które pokazywałem. Dzisiaj mamy, no w tej chwili mam 1 stopień, było około zera, jak rano ładowałem. Jadę do Göteborga i w Göteborgu wjeżdżam na prom. Prom mam 15:45. Poprzedni wypływa 12:45, czyli gdzieś od 13 można wjeżdżać. Mi nawigacja pokazuje, że będę w Göteborgu 13:28, czyli idealnie mogę pojechać. Tam muszę jechać inną drogą, ponieważ jadę z ADR-em, więc nie mogę przez centrum, przez tunele przejechać, tylko muszę drogą koło fabryki Volvo przejechać i takim fajnym mostem się wjeżdża i tam pobiorę bilet i ustawię się w rajki i wtedy już sobie jakąś tam pauzę zacznę też, tak? I o 16:45 mam prom, o 19:00 jestem we Frederikshavn, stamtąd na Sæby podjadę. Do 21:00 mam czas pracy dzisiaj, bo o 6:00 zacząłem. Na promie przynajmniej te 3 godziny to na pewno wyjdą, więc też nie stracę dziewiątki. Pojadę do 9, mam, to znaczy o 19 zjadę, do 21 mam czas, czyli mam 2 godziny, żeby znaleźć miejsce do spania, no ale tam po 20 minutach się staje na Sæby, więc nie będzie problemu. Jeżeli chodzi o tą awarię, którą miałem, teraz sobie tak troszeczkę testuję, bo ten rezynowy kontener, mimo że rezyna, no, żywica rezyna, one są trochę inne i są z przodu ustawione i pomimo tego, że w ostatnim filmiku, w ostatnim wejściu mówiłem, że mam tylko 15 ton, to niestety on jest dosyć z przodu ustawiony i to siodło jest dosyć mocno obciążone. Robię mały test, bo od załadunku do granicy te 20 km pojechałem i normalnie z opuszczoną osią i nie było nagrzane. Tylko teraz tam, no tak trochę też testowałem, podnosiłem, opuszczałem. Teraz stwierdziłem, że sobie kawałek podjadę z opuszczoną. No gdzieś na hubi się coś stanę, sprawdzę. Jeżeli będzie nagrzane, no to niestety podniosę. Dlaczego wolę jechać z opuszczoną? No bo dużo większa sterowność jest i dużo lepiej się jedzie, jeżeli odpowiednio cały zestaw jest wyważony niż obciążone mocno siodło, także koła sterowe idą do góry i nie mają obciążenia, bo wtedy dużo gorzej się kręci. No, to tyle. Myślę, że kolejne wejście jakoś zrobię z Göteborga. Hej, hej, tak jak obiecywałem, Momencik, bo tutaj tak dosyć muszę zmienić pasy. Tak jak obiecywałem, wjeżdżam do Göteborga, jestem od strony tej zachodniej obwodnicy, przez Torslanda, jeżeli dobrze kojarzę. Tak to się nazywa, ponieważ no, tędy mogą ADR-y jechać. A ja, tak jak wspomniałem, jadę z ADR-em. Do portu mam około 5 km. Teraz będziemy zaraz przejeżdżać przez bardzo fajny taki mostek, pod którym jak będę promem płynął, to będę po nim przepływał. Bardzo takie charakterystyczne miejsce, taka brama, nazwijmy to Göteborga od tej strony, a szczególnie to pewnie dla jachtów i dla całej żeglugi musi fajnie wyglądać, jak wpływa się do Göteborga, to pod tym mostem, mam nadzieję, że widać na tej kamerce. No, pani kurde obok mnie jedzie tak na dobrze, schowała się za mną. Ja sobie wykorzystałem trochę to, że jestem większy. Teraz już mnie wypuszczają, okej. Bo będę zjeżdżał. No, więc bardzo fajnie musi wyglądać od strony wody, jak się wpływa do Göteborga, do portu, czy to jachtem, czy jakoś inaczej, że właśnie pod tym mostem się przepływa, on dosyć wysoki jest. Teraz już na pewno to widać. Potem będziemy takim ślimakiem jechać, ciasno, żeby wyjechać na 45. I po lewej stronie już widzę, nie, to jest któryś z promów jadących do Niemiec, bo tutaj są dwa terminale w Göteborgu, jeden, który idzie na Danię, a tutaj obok mnie akurat tuż koło samego mostu na Niemcy. Ale mój prom już powinien też stać, bo jak sobie sprawdzałem rozkłady, on przypłynął tutaj jakoś rano i w międzyczasie Danika przedtem wypłynęła, tak, Danika przedtem wypłynęła, za Jutlandika od rana tutaj stoi i tym promem będę płynął. Zobaczymy, czy przed samym wjazdem do portu jakoś będzie, czy przed samym wjazdem do portu jakoś będzie zakorkowane. Postaram się też nagrać wjazd na sam prom. Taki dosyć ciasny zakręt, z drugiej strony nawet chyba tutaj są informacje, szczególnie dla ciężarówek, tak, że może się przewrócić, czyli jakoś, no, bardzo dziurawa ta droga jest. A ja już tym bardziej powinienem uważać, no bo jednak jadę cysterną i na boki ten towar cały czas chodzi. Tym bardziej, że tak jak patrzyłem, to ja mam gdzieś połowę kontenera załadowaną. Teraz pod tym mostem będziemy przejeżdżać na 45.
No teraz w drugą stronę sugerowana prędkość 40 km na godzinę. Nie wiem, czy widać, jeżeli widać, to na wprost właśnie stoi któryś, albo to jest Stena Germanica, albo Stena Scandinavica, to na Kilonie stąd odchodzą. Teraz, no właśnie, chyba policja mnie nawet wpuszcza, albo taksówka. Podziękujemy panu. Teraz takie 1 kilometr mamy po tej drodze, jedziemy i będzie taki wąski wjazd i skręt w lewo. Takie dosyć mało przyjemne, a szczególnie jak się z linkiem jedzie. No jak się z dwoma naczepami jedzie, no to jest takie dosyć no, mało komfortowe. A po lewej stronie właśnie mijam, no mówię, któryś z tych promów, które jeżdżą na linii Kilonia Göteborg. A druga linia to jest Frederikshavn Göteborg na drugim terminalu, do którego za 500 metrów jest zjazd. To też takie trochę oszukane, bo tutaj już by się wydawało, że można na ten pas wjechać, ale to jeszcze nie można, bo on się właśnie kończy i za moment będzie wjazd w górę. I jeszcze tam jakieś roboty drogowe swego czasu były, nie wiem, czy jeszcze są, czy już nie ma. I dosyć ciasno tutaj było. Najgorsze jest to, że teraz na tym skrzyżowaniu jako ostatni mam pierwszeństwo i właśnie wyobraźcie sobie, jak się jedzie zestawem 25 metrów długim, no ja teraz jestem krótkim, tylko z jedną naczepą, no to trzeba no pamiętać, że jako ostatni mamy tutaj pierwszeństwo i czasami trzeba troszeczkę się postarać i wymusić, znaczy wymusić, to nie tyle chodzi wymusić, co... No właśnie, już tak stoimy, ja muszę tych po prawej stronie puścić, tak? A tutaj jadą ci, co mają pierwszeństwo. O, roboty drogowe po lewej stronie są. Port chyba nie jest zakorkowany. Ja już sobie dokumenty też przygotowałem. Dokumenty ADR-owskie. No, teraz no, zobaczcie, jak ja mam problem, żeby jak jadę z jedną naczepą, a co dopiero jakbym miał z dwoma naczepami jechać, gdzie ja mówię, no tutaj no wszystkich przepuszczam. I czasami to trzeba, jak już widzę tam na drugim skrzyżowaniu, że coś daleko jest, no to czasami trzeba się wciąć. A tutaj i wyciągnąć się wtedy trzeba z dwoma naczepami odpowiednio. I żeby odpowiednio no nikogo nie ściąć też, tak?
Więc no tak to jest, jeżeli terminale są no, jakieś dosyć stare i budowane w środku miasta. Z jednej strony dla ruchu pasażerskiego to może jest wygodne, ale generalnie no chyba tendencja w tej chwili jest taka, że tego typu terminale są wystawiane poza miejscowość, poza miasta, jak się buduje. Żeby kurczę, no nie oszukujmy się, no to też tutaj no to duża część tego transportu, jeżeli nie większa, no to jest transport ciężarowy, no i to ciężarówki głównie generują dla armatorów, dla przewoźników, dla linii promowych największe przychody. I samochody już stoją, chyba na bramkach nie ma. Nie ma jakiegoś zakorkowania. Gorsze jest to, że tutaj nie można spać w nocy. A fajne miejsce było. Znaczy można pod jednym warunkiem, jeżeli czasami się nadaje naczepę i odbiera, i czasami nadaje się jedną na wieczór. O, mój prom już tam z przodu widać, że stoi. A następna przypłynie rano, to wtedy za zgodą można stanąć po lewej stronie tutaj i nockę spędzić. Fajnie, bo jest kibelek, prysznic, tylko że zamykany też tam chyba od północy do rana, a ja już sobie wjadę do portu. No to od razu zobaczycie, to się na razie nie wyłącza. Zobaczycie, jak wygląda proces rejestracji akurat w porcie w Goteborgu. Prawda, już widzę, że 8 minut gadam, ale trzeba będzie zgasić silnik, tak żebym mógł. Do you need booking number or plate number is not? Z9 LSI 70, yes?
No, troszeczkę to trwa, ale to dlatego, że jadę z ADR-ami. Gdybym jechał z normalnym ładunkiem, to już bym miał bilet, już bym wjeżdżał w linię. Only signature? This is for the staff, yes? Okay. Thank you. Line one, okay, thank you. No, troszkę z mańka zeszło, trochę powietrza. Linia numer 1. Dostałem, jeszcze jak będę wjeżdżał na prom, to muszę taki dokument oddać załodze. Prom przede mną już widać. Linia numer 1. Zazwyczaj te materiały niebezpieczne albo linki to albo na samym początku, albo na samym końcu wjeżdżają. Więc ja staję w tej chwili po prostu w linię. Mam jeszcze trochę czasu do promu chyba. <laughs> Mogę tutaj skorzystać z toalety. Tylko trzeba kamizelkę zakładać. O, widzę, że nie tylko ja płynę ode mnie z firmy, jeszcze jakiś kolega. Co to za auto? 1107, nie wiem kto, no ale to pewnie na kolacji się z jakimś kolegą spotkam dzisiaj. Jedyna, chyba Grzesiu. Więc możliwe, że z kolegą tutaj na obiadku czy na kolacji się spotkamy. I co jeszcze? Postaram się też wgrać sam wjazd na prom. A teraz już trochę czasu już minęło, więc do usłyszenia później. O, jeszcze jedno auto do mnie z firmy.
No, to półtorej godziny stałem i tak jak powiedziałem, no zazwyczaj jako jeden z pierwszych czy coś wjeżdżam. No akurat będę pierwszy na górę wjeżdżał. Dawno na górze nie byłem. A to pewnie dlatego, że mam niebezpieczne, a ten akurat prom ma trochę otwartego pokładu. I to jest tak, że jak jest otwarty pokład, to tam zazwyczaj się niebezpieczny ten stawia, bo ten drugi prom, który tutaj chodzi, to niestety on nie ma otwartego pokładu, tylko wszystko jest pod spodem i podejrzewam, że dlatego teraz, że mam to niebezpieczne, to mnie tutaj na górę wrzucili, więc tak trochę sobie pokręcimy i najprawdopodobniej mówię, postawią mnie koło osobówek na samej rufie. Number 2, yes? Oj, nie pamiętam, kiedy wjeżdżałem na taki otwarty pokład. I trzeba zawsze się słuchać tej obsługi. Ustawiałem, a będę wyjeżdżał tutaj w prawą stronę. No, to taki dosyć krótki ten wjazd był, ale tak jak powiedziałem, na otwartym pokładzie. Pewnie dlatego, że mówię, że mam artykuł niebezpieczny. Dobra, to potem pewnie ze zjazdu będzie kolejna relacja albo już podsumowanie w sepie.